Młodzi chcą mieć głos. Komisja Edukacji, Kultury i Sportu oraz Komisja Promocji i Współpracy Samorządowej Rady Miejskiej w Mosinie spotkały się czternastego stycznia na wspólnym posiedzeniu. Uczestniczyli w nim także gimnazjaliści, członkowie samorządów uczniowskich ze swoimi opiekunami i dyrektorami. Młodzież z mosińskich gimnazjów opowiedziała nam o swoich działaniach na terenie szkół.
Dzień chłopaka, Dzień Nauczyciela i to zawsze jest dużo zabawy i mamy dużo wtedy pomysłów.
Włączenie się w obchody święta patrona szkoły. Drzwi otwarte.
Rzeczy, na przykład kartki świąteczne, stroiki i zarabia na to pieniądze, które przeznacza na swoje klasowe.
Zaproszeni goście, przewodniczący Bartosz Wilczek i Natalia Kaźmierczak, wiceprzewodnicząca Młodzieżowej Rady Miasta Luboń, mówili między innymi o tym, jak funkcjonuje Rada w Luboniu, jak odbywają się wybory.
Pomysł Młodzieżowej Rady Miasta w Luboniu zrodził się w dwa tysiące dziesiątym roku, więc już obecnie trwa trzecia kadencja Młodzieżowej Rady Miasta. Kadencja jest trochę krótsza niż zwykłej rady, bo trwa tylko dwa lata u nas.
Bo mamy stały kontakt pomiędzy panią burmistrz a tutaj nami. Ta praca się pełniej rozwija.
O swoim projekcie Młodzieżowy Urząd, który uzyskał grant w ramach programu Równać Szanse dwa tysiące szesnaście Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, opowiedziała Dorota Lisiak, prezes Stowarzyszenia Grupa Inicjatywna Baranówko.
Bo to jest w ogóle założenie tego projektu. Stworzenie Młodzieżowego Sejmiku i w międzyczasie nauczenie się wszystkiego, z czym wiąże się praca w gminie.
Jestem koordynatorem projektu Równać Szanse Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Eee, I zapraszam do współpracy.
Co Pani myśli o powstaniu Młodzieżowej Rady y, Miasta w Mosinie?
Jestem bardzo zadowolona z tego względu, że może młodzież się uaktywni, że będą mieli pomysły na to, żeby zgłosić następne problemy. Jak mówiłam już na radzie, że chodzi o takie problemy, o których my, nauczyciele czy dorośli, nie wiemy. A jest tego mnóstwo.
Widzisz siebie tam w tej, w tej, w tej radzie?
Tak, myślę, że tak.
Czym byś chciała się zająć?
Jeszcze nie wiem, ale na pewno będę...
Ale jakie sprawy cię interesują?
Gminy, wszystkie, tak.
Gminy. Ale sport, kultura... E, bardziej sport.
Bardziej sport, sport, kultura, wszystko.
E, chciałbyś podziałać w Młodzieżowej Radzie Miasta?
Yy, pewnie, że tak. Chciałbym tak zrobić i chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy mnie teraz oglądają. A jak mnie nie oglądają, to też chciałbym ich pozdrowić. I w ogóle dziękuję bardzo za zaproszenie.
E, jeszcze takie, jeszcze, jeszcze takie pytanie, e, czy uważasz, że to jest dobry pomysł, żeby taka rada powstała?
Yy, według mnie jest to dobry pomysł.
Uczestnicy zapewnili nas, że spotkanie było interesujące. Czy w Mosinie powstanie Młodzieżowa Rada, czas pokaże. Ale na pewno warto było na ten temat porozmawiać.